Naliczyłem na portalu ponad dwadzieścia newsów o Astellii Online, chociaż pewnie to i tak nie wszystko w kategorii tegoż jakże rewolucyjnego M M O R P G A. M M O R P G A, którego produkcja kosztowała podobno trzydzieści milionów dolarów. To w porównaniu do takiego Blessa jest budżetem skromnym, bo jak wiemy, wybitne next-genowe dzieło kosztowało przykładowo pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. Z kolei taki nędzny Black Desert z jedenastoma milionami budżetu z pewnością nie ma startu do pięknego, cudownego, co podkreślę ponownie, rewolucyjnego produktu, jakim niewątpliwie będzie Astellia. Tak, jasne. Zapraszam Was dzisiaj na wrażenia z pierwszych testów tego krapa, którego zdolni P R-owcy znowu wcisną na rynku europejskim w formie buy to play, niczym Blessa właśnie. Ruszajmy. Niestety, ale ostre słowa na starcie spowodowane są tym, co reprezentuje sobą Astellia. Astellia, za którą my będziemy musieli zapłacić, o ile chcemy zagrać. A reprezentuje ona sobą dosłownie poziom gier z dwa tysiące piętnastego, dwa tysiące czternastego, może nawet dwa tysiące trzynastego roku i mówię tutaj o grach darmowych, takich typowych azjatyckich produkcjach. Śmiem nawet w tym momencie twierdzić, że Azjaci mają swojego R P G Makera, tylko takiego zbudowanego na silniku Unreal Engine trzy. Wpisują nazwę gry, nazwę miast, a później losowo generują presety aż do momentu, gdy pojawi się w grze coś unikalnego. I tak było chyba w przypadku Astellii, która jest do bólu sztampowym, wyglądającym bardzo biednie M M O R P G-iem z dosłownie jedną cechą, która jako tako intryguje, no i jest faktycznie właśnie unikalna. Zacznijmy jednak od samego początku, mianowicie stworzenia naszego bohatera bądź też bohaterki. Do wyboru mamy pięć klas postaci, które wraz z rozwojem mogą przejść w kolejne trzy subklasy. Podstawowe to wojownik, assassin, łucznik, mag i scholar, będący supportem. I tutaj uwaga, każda klasa jest nie tylko przypisana do danej płci, ale także do jej konkretnej formy. Co to oznacza? Ano to, że przykładowo mój ulubiony sposób zabawy jako mag odbyłem w towarzystwie dziewczynki lat trzynaście. I tutaj od razu można sobie pośmieszkować, bo wow, podobno na premierę dostaniemy częściowe zdjęcie tego genderlocka, no bo producenci muszą wykonać od podstaw animacje, wiecie, dopasować przedmioty, inne rzeczy, ale rzeczywiście, rozumiem, tylko w takim razie pytanie, na co poszło te trzydzieści milionów dolarów, skoro nie na dwie płcie w obrębie każdej z pięciu klas. Czy to tak dużo? No ale dobra, może charakteryzacja chociaż jest lepsza. Owszem, ta jest rozwinięta, jest obszerna, można uznać, że nawet imponująca, ale umówmy się, że dla kreatora postaci w gry się nie gra, gra się raczej dla gameplayu. A gameplay jest taki, jakiego chyba nikt się nie spodziewał. Zacznijmy jednak od początku. Astellia Online już w tym momencie ma za sobą pewne potknięcie. Twórcy bowiem obiecywali, że przed betą otrzymamy szereg zmian względem wersji azjatyckiej. Finalnie jednak dostaliśmy dosłownie ten sam produkt, który hehe, pewnie zmieni się dopiero wtedy, jak nazbiera pieniążków z łosiów, którzy ten paździerz kupią. Gra początkową scenką fabularną bardzo przypomina Terę Online, to mówię od razu, jednak nie dajcie się zwieść, bowiem teraz to i lata świetlne w każdym aspekcie przed tym, co oferuje Astellia. To samo tyczy się zbliżonego, jakby nie patrzeć, stylistyką Revelation Online, które przecież też nie odniosło jakiegoś wielkiego sukcesu, A podobno kosztowało fortunę. Astellia w tej materii po prostu nie ma żadnych szans. Czy to detale maksymalne, czy minimalne, wszystko jest tak samo brzydkie i nienaturalne, koń wygląda jak jakiś dziwny mutant, animacje są przedwieczne, brakuje czegokolwiek, co świadczyłoby o wartości tej gry oraz czegokolwiek, co można uznać za atrakcyjne. Ba, powiem więcej, i siedem siedem tysięcy osiemset dwadzieścia X, tysiąc osiemdziesiąt Ti, trzydzieści dwa gigabajty ramu, instalacja na dysku S S D. O płynności rozgrywki na detalach ultra można zapomnieć. Średnie z kolei są no bardzo średnie. Niemniej uważam, że to właśnie na wysokich, a nie na ultra gra wygląda najlepiej, bo cienie są delikatnie zblurowane, a nie pikselowe. Natomiast jeżeli oczekujecie jakichkolwiek pięknych widoków, to jedynym, co w Astellii pozostaje ładne, będą krajobrazy na horyzoncie, bowiem są one zacnie wyblurowane, no i skrywają wszystkie niedoskonałości. Jeżeli jednak to jest gra ładna, to w takim razie Bless był cudowny, bo faktycznie był ładniejszy i lepiej skomponowany. Już w tym momencie wszystko totalnie przeczy kosztom produkcyjnym, a obecność tej gry u nas w systemie buy to play wydaje się być nieśmiesznym żartem, ale jednak żartem uzasadnionym. Uzasadnienie bowiem brzmi następująco. Astellia ma być u nas buy to play, bo w ten sposób nie doświadczymy elementów pay to win. Brzmi znajomo, bo to samo było w przypadku Blessa właśnie. Prawda natomiast jest zgoła inna. Nawet twórcy zdają sobie sprawę z tego, że Astellia nie ma racji bytu na rynku europejsko-amerykańskim, a trzeba sobie przecież jakoś koszty produkcji tego krapa odbić. Przejście tej gry na free to play w obrębie kilku miesięcy od premiery jest dla mnie bezwzględną oczywistością, o której nawet chyba nie ma potrzeby dyskutować. No bo kto zapłaci za questy w stylu idź, zabij, przynieś, zabij, pozamiataj, zabij w momencie, gdy obok mamy fabularnie świetne Final Fantasy, E S O czy Secret Worlds Legends. Linia fabularna w tej grze jest absolutnie nudna, miałka, scenki fabularyzowane wyglądają jak w każdym innym azjatyckim M M O R P G u. To samo tyczy się walki. Kto skusi się na dobrą sprawę na sztywny, drewniany system walki w formacie tab targetingu, jeżeli za darmo mamy Terę dysponującą świetnym non-targetem? Kto skusi się na tak brzydkie animacje w momencie, gdy Revelation Online wyglądał pod tym względem znacznie lepiej? Każdy jeden aspekt, taki wiecie, elementarny, od którego w zasadzie zależałby jakikolwiek pociąg do Astellii Online, jest tak przeciętny, że aż mi przykro. I tutaj wrócę do jedynego fajnego elementu w Astellii, którym pozostają kolekcjonowane astelki. Otóż nasza postać dysponuje punktami życia, many, jak również energii odpowiedzialnej za przywoływanie marionetek, petów, no jak zwał, tak zwał. Możemy sobie przyzwać trzy takie szkraby dysponujące różną specyfiką działania, które pomogą nam w walce przykładowo. Niemniej jeżeli zużyją one nasze całe pokłady energii, no to zostaniemy tylko z jednym domyślnym chowańcem. I to jest faktycznie fajne, bowiem biblioteka stworków jest spora, a uzupełnienie jej daje jako taką satysfakcję. Raz z questa, innym razem z bossa dropnie karta ze stworkiem, to mi się podoba. No ale to na dobrą sprawę jedyna mechanika, która w jakiś sposób Astellię wyróżnia. No bo co innego, rajdy dla grup albo instancje z punktacją zależną od tego, jak szybko je ukończymy? Przecież to żadne nowości, szczególnie że instancje nie wyglądają przesadnie interesująco względem takiego Revelation Online, w którym chociażby były pułapki.
Sporo jest questów powtarzalnych, pojawiają się również daily oraz weekly. Cel? Idź zabij dwadzieścia potworów, zbierz siedem skór, no i tego typu klimaty. Nawet P V P nie porywa. Mamy typowe walki między graczami, poza tym również pojawiają się wojny gildii, a na koniec jest jeszcze jedno wielkie P V P w obrębie sfery Avalon, którego kampania podobno ma trwać tydzień i ma na celu zapewnić wygranej frakcji pewną dominację, jeżeli chodzi o pozyskanie surowców. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o wrażenia z bety. Do bólu przeciętne M M O. Natomiast na koniec mam kilka wniosków w obrębie samej Astellii jako próby wyłudzenia kasy. Founders Packi są drogie, od czterdziestu do stu dolarów. Tyle wydawca życzy sobie za wątpliwą przyjemność zagrania w tego krapa. Jak natomiast żałosna musi być kondycja rynku M M O, skoro Astellia reklamowana jest jako M M O R P G w kategorii triple A. Co to oznacza w towarzystwie właśnie takiego Finala, E S O, WoWa, no wiecie, MMORPGów, które mimo różnych opinii dały radę zgromadzić ogromną publikę i coś jednak sobą reprezentują. Kim natomiast są w ogóle ludzie, którzy dają się nabrać na takie akcje jak buy to play zamiast pay to win? Kim są też ludzie, którzy kupili Founders Packa do tej gry? Czy faktycznie wśród nas są osoby, które wierzą jeszcze w azjatyckie M M O R P G z autotrackerem osadzony na Unreal Engine trzy i z typowym powtarzalnym designem? Oczekujemy szacunku deweloperów do nas, do graczy, a jednocześnie część osób poddaje się obrazkom z dwóch trailerów popartych kwotą trzydziestu milionów dolarów, płacąc za takiego gniota od stu dwudziestu złotych w górę. To wymaga chyba współczucia, nie sądzicie? trzydzieści milionów w Astellii, jak mam być szczery, poszło na marketing, poszło na premię dla dziadka i wujka producenta, ale nie starczyło kasy na dopracowanie wszystkiego, od kreatora postaci aż po atrakcyjność rozgrywki. Powiem nawet więcej, przez ostatnie miesiące grałem w kilkanaście produkcji mobilnych, które oferują dosłownie to samo co Astellia. I w drugą stronę Astellia wygląda trochę jak taki port gry mobilnej na komputer z dopasowaniem interfejsu. Stąd ogłaszam totalny crap alert. Jeżeli wydacie pieniądze na Astellię, to wiedzcie, że te same pieniądze można wydać na piętnaście kilogramów truskawek dla przykładu, albo nie wiem, czereśni, bo finalnie i z Astellii online, i ze zjedzonego jedzenia wyjdzie to samo, czyli no sami sobie dopowiedzcie. I to wszystko ode mnie na dzisiaj. Jak wy zapatrujecie się na Astellię Online? Mam nadzieję, że trochę ostudziłem wasze oczekiwania, bo nie jest to gra, która w jakimkolwiek stopniu może być określana, nie wiem, mianem tfu next gen albo w ogóle jakiejkolwiek rewolucji, czy czegoś, co ma namieszać na rynku. To się nie zdarzy. Czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia. Cześć!